Dlaczego Zane nie wiedział, że jest robotem? Co się stało z Władcami Czasu po siódmym sezonie i jakim cudem Lloyd oraz Garmadon mogli w sezonie dziesiątym trzymać zbroję Złotego Władcy? Odpowiedź na te pytania znajdziesz właśnie w tym odcinku. Jeśli Ci się spodoba, to będzie mi naprawdę miło, gdy zasubskrybujesz mój kanał i zostaniesz ze mną na dłużej, a tymczasem zaczynajmy. Dlaczego Lloyd i Garmadon mogli trzymać zbroję Złotego Władcy w sezonie dziesiątym? Jak wiemy, czterech broni Spinjitzu nikt nie może trzymać naraz, poza pewnymi wyjątkami, jak na przykład właśnie Mroczny Władca, więc to samo tyczy się złotej zbroi, która została z nich wykuta. O ile to, że Garmadon ją trzyma, nie powinno nas dziwić, tak Lloyd nie powinien być w stanie jej unieść, a jednak to zrobił. Dlaczego? Jak się okazuje, w finale trzeciego sezonu Zane wchłonął część mocy tej zbroi, dlatego nie jest ona już aż tak potężna. I żeby nie było, to nie jest żadna moja teoria czy gdybanie, ale oficjalna odpowiedź od twórców. Wiem, że nie ma sensu, bo oznaczałoby to, że Zane ma w sobie część złotej mocy, ale tak jak wam wcześniej wspomniałem, nie ja to wymyśliłem, więc do mnie pretensji proszę nie mieć. Co się stało z Władcami Czasu po siódmym sezonie? Jak wiemy ze specjalnego odcinka, żelazne Fatum zatrzymało się w czasie, a wir czasowy przeniósł mistrza Wu już jako Bobasa do obecnego Ninjago. Jednak nie mamy pojęcia, co się stało z Władcami Czasu i według Tommy'ego Andresena, no nie ma na to żadnego wyjaśnienia. TommY chciał, żeby w tym odcinku nie zostało to ujawnione, żeby była to taka wielka tajemnica Ninjago, więc jedyne co możemy robić, to spekulować. Być może potem żelazne Fatum wybuchło, a oni tego wybuchu nie przeżyli, albo może wciąż zmierza w przyszłość, jednak nie można z niego wyjść, a mistrzowi Wu się to udało z racji tego, że miał w sobie energię jednego z ostrzy. Tak naprawdę jest masa teorii i ciężko wskazać, która jest najbardziej prawdopodobna, ze względu właśnie na to, że nie mamy żadnych oficjalnych informacji na ten temat. Jakim cudem Zane nie wiedział, że jest robotem? Możecie być zaskoczeni. Ja byłem, ale istnieje oficjalna odpowiedź na to pytanie. Według Tommy'ego Andresena Zane nie wiedział, że jest Nindroidem, ponieważ doktor Julian zaprojektował mu masę humanoidalnych funkcji, takich jak płakanie, jedzenie czy korzystanie z toalety. Nawet nie chcę się zastanawiać, jak mogło to funkcjonować. Wszystko wydawało mu się normalne, dlatego też nie dowiedział się o tej klapie w brzuchu. Aczkolwiek według mnie jest to bardzo płytkie wyjaśnienie i uważam, że twórcy po prostu nie chcieli nam tego przedwcześnie zdradzać, bo wiecie, kiedy Zane odkrywa, że jest robotem, to wszystko sobie przypomina, przez co może pokonać swój strach i odkrywa swój prawdziwy potencjał. Po prostu bardzo ładnie pasuje nam to do odcinka, a TommY wymyślił to wyjaśnienie, żeby po prostu jakieś było, żeby zaspokoić naszą ciekawość. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli masz jakieś swoje pytania z Ninjago, to możesz napisać je w komentarzu, a ja w następnym odcinku postaram się na nie odpowiedzieć. Tymczasem dziękuję pięknie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!